Dlaczego bijemy się o lody ekipy?
Pogadajmy o tym.
Szczęść Boże, Święty Monitorze, ksiądz Wojtek Iwanecki.
I ksiądz Piotr Piekło. Chciałem ci powiedzieć, że jestem bogaty. Bo mam papierek z lodów z ekipy. Po lodach z ekipy.
Po lodach.
Tak, ostatnio patrzyłem na Allegro, znany serwis aukcyjny w Polsce i e, można kupić taki papierek za pięć tysięcy, ale są też wystawione za pięćdziesiąt tysięcy, za sto tysięcy.
I nawet za sto tysięcy.
Jestem bogaty. <laughs> E, słuchajcie, to jest um, informacja ostatnich dni. E, lody z ekipy, Friza i tak dalej, i całe ekipy robią niesamowitą furorę. Jeżeli ktoś z naszych widzów nie kojarzy Friza, ty kojarzyłeś Friza wcześniej? Przyznaj się.
Nie kojarzyłem Friza, kojarzyłem ekipę.
<laughs> Kojarzyłem ekipę.
Ale nie wiedziałem, że ten gość tak ma. Obejrzałem jeden kawałek.
Aha.
Całą noc tańczy ze mną cały świat.
Ze mną cały skład.
<laughs> Tak to jest.
Robi ekipa. Tak, tak. E, słuchajcie, no gościu, który wymyślił taką ciekawą formułę w ogóle na YouTubie, tak, wynajął jakąś chatę, zebrał tam swoje, swoich ziomków, nagrywali takiego Big Brothera YouTube'owego i teraz jest trzeci sezon tego wszystkiego.
Trzeci sezon ekipa.
Tak, mają różne piosenki, piosenki, tam możemy zaśpiewać, bo te, tej następnej nie możemy, bo jest taki refren zaje fajny, że nie możemy go zaśpiewać.
Pio, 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 piosenki też może być. Nie.
<laughs> Tutaj nie wypada nam przynajmniej w Koloratkach, ale nie o Frizie w sumie chcemy mówić, choć to clickbait oczywiście. No bo patrząc na to wszystko, co się dzieje, że ludzie się wrzucają do zamrażarek, żeby wyciągnąć jakieś lody i się biją w Lidlu i łokcie idą w ruch i nagrywają to i jest tego na TikToku mnóstwo, to w mojej głowie rodzi się takie pytanie.
Słucham.
Dramatyczna cisza. Teraz co ja chciałem powiedzieć, <laughs> jakie pytanie się...
Jakie pytanie rodzi się?
Nie. No pytanie się takie rodzi, dlaczego?
Jakie pytanie rodzi się w twojej głowie?
Dlaczego ludzie robią takie rzeczy? E, czy jest w tym jakiś głębszy sens, cel? Czy to jest w ogóle znak też czegoś takiego w nas? Bo to nie jest pierwsza wojna, tak?
Bi- Pierwsza bitwa w Lidlu.
Bo, tak, tak, no bo Lidl, Lidl Wars, nie? Powinniśmy nagrać.
Tak, ja tu mam historię bitew yy, na memie, tak.
Masz historię. No to jakie były bitwy Lidlowe?
Yy, ja zauważyłem, że co roku była jakaś bitwa, ale pandemia oczywiście yy, przerwała cykl na kilka lat.
Co roku była bitwa. Ach, pan.
Yy, buty, kroksy, karpie, yy, torby, yy, kurtki termiczne, no i lody ekipy.
Crocs. No, no tak, torebki z Wichena, wiadomo. A kurtek termiczny jakoś nie kojarzę, ale...
Ale ja oglądałem te, no właśnie relacje i te, i ten, są, są, są.
Tak, i są też, są też.
To się dzia- działo się, kurtki termiczne się działo w Polsce.
Ludzie się... Działo się, działo, działo. Fest się działo, słuchajcie, fest się działo.
Mm.
No więc, e, ja mam taką refleksję, Nie trzeba się ze mną zgadzać, ale moja refleksja jest taka, że w nas od zawsze siedzi taki instynkt pogański, że potrzebujemy mieć jakieś takie bożki, które nadają sens naszej ludzkiej egzystencji. I gdy nie ma Boga żywego, no to właśnie e, sięgamy po bożki. Dokładnie tak jak Izraelici, którzy jak się Mojżesz stracił, e, który był ich przewodnikiem i wskazywał im na Boga, no to oni sobie co ulepili? Cielca złotego. E, byczka.
Byczka.
Ja chciałem to skomentować, polecam w ogóle książkę e, Petersona, dwanaście, dwanaście życiowych zasad.
Cielaczka.
Dobra, koniec szpanowania lekturami, ale jest takie zdanie, które dla mnie po prostu jest mega mocne w związku z tym, co się teraz dzieje właśnie z tymi lodami i tak dalej. E, takie zdanie, które komentuje tę scenę biblijną, o której mówiłem. Bez nadzoru, pozostawieni własnemu, niewyrobionemu osądowi, mamy tendencję, aby celować nisko i za obiekty czci obierać niegodne wzorce. W tym wypadku sztuczne zwierzę, w pewnym sensie czyniąc również nas samych zwierzętami niepotrafiącymi opanować instynktów. Czy ty się z tym zgadzasz, powiedz mi, z tym, co tutaj powiedziałem, długi wstęp zrobiłem. E, czy tak to faktycznie wygląda?
Tak, Wojciechu. Zgodzę się z tobą <laughs> w tej materii.
Dobra, kończymy odcinek.
Ja chyba już cytowałem zdanie Karla Rahnera, jednego z niemieckich teologów, mądrego człowieka, który powiedział, że, że, że człowiek, który przestaje wierzyć w Pana Boga, jest zdolny uwierzyć we wszystko. Nie?
Mhm.
Że, że doszliśmy do tego etapu w życiu ludzkości, znaczy w historii ludzkości, że, że mieliśmy doświadczenie Pana Boga, chrześcijaństwo, nie? Wypełnione pewne pragnienie, które jest w nas. I teraz odejście od, od, od wiary, tak twierdzi Rahner, sprawia, że musimy coś w, to, w tą dziurę po Panu Bogu włożyć.
Mhm.
Nie? I no, wrzucamy, tak jak yy, przeczytałeś, nie? No, mamy taką tendencję do wrzucania czegoś, co jest, co jest niżej, co jest mniej wymagające, no, jest prostsze.
Mhm. Jest prostsze, nie? Takie.
No, nie ma czegoś, co by mogło być...
Mhm.
No, no, no jak, jak wywalamy Pana Boga, <laughs> to, to, to nie ma, nie ma nic, to wszystko jest niższe, nie?
No tak, wszystko jest niższe i prostsze.
To wszystko jest prostsze niż no.
Mm, okej, okej, no, no rozumiem, rozumiem. No tak, ale są takie osoby, które pójdą w jakąś taką, wiesz, wysoką kulturę, tak, jakąś sztukę, dajmy na to, nie? A, a, a i spoko.
Mhm.
I są osoby, które rzucą się, nie wiem, na gry komputerowe, a, a są osoby, które, nie wiem, rzucą się na lody Friza <laughs> i ekipy, pozdro. E, oczywiście możemy gratulować sukcesu i marketingu i tak dalej, bo to generalnie super pomysł. E, I, i to nie jest też nic złego, nie? W sensie zjeść sobie loda to nie, <laughs> to nie jest nic złego. Tylko ym, pytanie jest, dlaczego my to robimy, nie? Czy, czy to jest jakieś takie, wiesz, poszukiwanie głębszego sensu w swoim życiu, bycie rozpoznawalnym, nie? Ktoś chce się tym pochwalić na TikToku, tak? Że wiesz, że po prostu wskoczył do tej zamrażarki pierwszy, nie? I tam wyciągnął te, te lody.
Co, co, czy to, co, co to o nas mówi, nie? Że, że po prostu takie, taki, taki gdzieś głód duchowy w nas jest.
To ja, tak, ja, tak, ja, ja taką głębią w ogóle tutaj teraz, taka głębia, głębia.
Głębią, no zarzuć, głę- zarzuć głębią, no.
Ja kiedyś gdzieś rozważając Boże Słowo, taki obraz, który mi się gdzieś tam pojawił, że jest w nas dziura, która ma kształt Pana Boga. To znaczy On nas stworzył na swój obraz i podobieństwo i po prostu mamy pragnienia, które tylko On może zaspokoić.
Okej. Mhm.
I w momencie, kiedy, kiedy nie jesteśmy w stanie, no nie potrafimy, nie umiemy, nikt nam nie pokazał, nie? Nikt nam tego nie, po, nie powiedział, nie jesteśmy w stanie wkładać w tą, w tą pustą, pustą przestrzeń, to jest taka pustka, którą, którą cały czas mamy, taka czarna dziura, no.
Taka czarna dziura.
No może nie czarna dziura, bo ją, ją się da wypełnić, ona jest niesamowicie yy, duża, ale ją się da wypełnić, tylko da się ją wypełnić tylko Panem Bogiem.
Nie, źle. Mm, mm. Mhm.
No to wtedy po prostu wsadzamy tam, tam wszystko.
No.
No.
No to jest z jednej strony tak, ale też yy, jakby ciągnąc twoją myśl, ja mam taką inną, inny taki obraz biblijny, że też czasami no sami jesteśmy sobie winni i tak jak ten e, syn marnotrawny, nie? Wiesz, odchodzimy od Boga i teraz no był głodny człowiek, no normalna rzecz, no, no wiesz, nie? I teraz już nikt nie miał się czego chwycić, no to stronki od świń, nie? Czyli no naprawdę, jeszcze dla Żydów to w ogóle, nie? Dla tamtej mentalności, no robił coś po prostu strasznego, nie? Znaczy tak jakby, no, nie, no, no, no zwierzęta nieczyste, wiadomo, świnie, no nie kojarzą się nikomu dobrze, a Żydom w ogóle do kwadratu się źle kojarzyły, tak? I teraz on się na to rzuca, no bo tylko tym mógł wypełnić swój głód, nie? I, i, i wiesz, i przy tym korycie myśli sobie, miałem wszystko, nie? Miałem Boga, miałem wszystko, znaczy, no to już jest nasza interpretacja oczywiście, bo tam jest, chodzi, że u ojca miał wszystko, no ale wiadomo o co chodzi, tak, w tej przypowieści, więc myślę sobie, że troszeczkę tak jest z nami, to znaczy ja nie chcę, żeby ten odcinek był odebrany tak, że teraz my się śmiejemy, wiesz, dwóch boomerów, nie, starziki, i teraz się śmiejemy z gimbów, czy tam yy, dwunastolatków, którzy skaczą po tych zamrażarkach i te, te lody, nie, tam biorą i nagrywają z tego filmy na TikToku, bo ja nie chcę powiedzieć, że to rozumiem, bo do końca ich nie rozumiem. Niemniej, wiesz, jeżeli ktoś tam wspomina, czy tam oglądam Casey'ego Neistata, jak nocował pod iSpotem, przed, zanim kupił pierwszego iPhone'a, to wiesz, mogę powiedzieć, że w pewnym sensie tego gościa rozumiem, choć tego bym chyba nie zrobił, ale uczestniczył w historii technologii, nie, w ogóle światowej. No. Może te w historii...
Oni też uczestniczą w historii przemysłu lodziarskiego w Polsce.
<laughs> Tak! No więc chodzi mi o to, że nie, nie że jakoś taką wyższością na to patrzę, tylko że po prostu w każdym z nas to jest, nie? I to niebezpieczeństwo odejścia od ojca, żeby się rzucić na stronki, jest we mnie, jest w tobie, jest w tobie też pewnie, choć może nie, ale mam nadzieję, że... Znaczy nie wiem w sumie, mam nadzieję, że nie ma go. <laughs> Ale też masz swoje... Każdy, każdy w nas to ma, nie? Że takie, takie coś.
Bo to jest tak, jak powiedziałeś, że są ludzie, którzy gdzieś tam wkładają w tą dziurę jakąś wyższą kulturę. Skoro my się rzucamy na kroksy, karpie, no torby jeszcze Wichena, one chyba jakieś były fajne, nie? Ale ten, ale na, na, na lody, po prostu, no lody to już w ogóle jest, nie?
No to marka, marka.
Chyba to było tam dwa, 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 dwa zyla to kosztuje, nie?
No tak, tak. Nie wiem, ile to kosztuje w ogóle.
Dwa, dwa złote, nie?
Ile to kosztuje? Nie wiem.
Lody. Dwa osiemdziesiąt i chyba dwa. Gdzieś widziałem, znaczy czytałem, czytałem, <laughs> ale...
Ale teraz pięćdziesiąt koła za papierek!
No. Ale to właśnie, jeżeli, jeżeli coś takiego się dzieje, to pytanie, no może ten głód już jest w nas tak duży, nie? Że, że, już, że, że ci młodzi ludzie nie mają co tam już włożyć.
Hmm.
Wiesz, no yy, pandemia, relacje ograniczone, nie?
No tak.
Wiesz, yy, rodzice nieobecni, nie? Yy, no, no źle się dzieje w rodzinie, nie?
Mhm.
Coraz mniej głębokich relacji, dobrych relacji i po prostu no, pojawiają się lody, jakaś, jakiś obraz ekipy ludzi, że tam no nie mam rodziców, nie mam, znaczy ja nie, nie twierdzę, że, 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 że ktoś nie ma, że wszyscy, nie?
Że wszyscy, no ale no tak, tak, ale...
Ale wiesz, no co mam, co mam, co mi daje, co mi zasp- no, zaspokaja to pragnienie, ten głód, który jest we mnie, no, no relacje z osiedla, z kumplami, z którymi będę jeździł po prostu po innych dzielniach i, i szukał Lidla, w którym, w którym są lody, nie?
Mhm. Mhm. <laughs> Tak jest.
I, i, to, i to buduje jakąś relację, nie?
No oczywiście.
No i, i właśnie to jest to, że no
I wiesz, i to też nie jest złe, ale wiesz, to nie jest złe, że ty chcesz, yy, chcesz budować relacje, bo to samo w sobie oczywiście jest dobre i, i spoko, nie?
takie smutne trochę. No.
Natomiast, wiesz, największą krzywdę, jaką można zrobić drugiemu człowiekowi, to też się w relacjach, szczególnie potem narzeczeński, małżeński, chłopak, dziewczyna, nie? Wiesz, jeżeli po prostu chcesz, żeby ta osoba była dla twoim Bogiem, nie? Wiesz jak, no ona nie wytrzyma tej presji, to znaczy te lody tego nie udźwigną sensu twojego życia, nie? Te... No, te, tutaj Agata się za, za aparatu śmieje.
Znaczy,
No nie, no bo to wiesz, bo to, lody się skończą, wiesz jak, ekipa jest dobra, w sensie super mieć znajomych, nie wiem, różne rzeczy, to są wszystko super rzeczy, tylko że to nie może być twoim Bogiem, bo prędzej czy później będziesz rozczarowany.
no lody się skończą. Znaczy, no.
Kumasz to, nie? Że, że nie wiem, nawet jeżeli masz żonę, czy dziewczynę, czy męża, no to wiesz, jeżeli to jest twój Bóg, no to prędzej czy później będziesz rozczarowany, bo on nie staje na wysokości zadania, o to mi chodzi.
Hmm? No ale... Mhm. Tylko, tylko pytanie, tylko pytanie właśnie, czy, czy, czy... No wiesz, ty, ty mówisz o żonie, o mężu, o drugim człowieku, który nie stanie na wysokości zadania, a my mamy tutaj dzieciaki, które, które jeszcze mają całą drogę przed sobą, bo widzą, widzą, widzą ziomków, którzy, którzy robią sukces, nie?
No tak, no.
Znaczy no, osiągają sukces, mają flotę yy, i ten...
Tak, papier. Tak. Teledyski wypuszczają, wiesz.
Teledyski robią, wiesz, Santropę i takie rzeczy i, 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 oni o tym, i oni o tym też rapują, nie?
Tak, tak, jeżdżą tam furami, nie?
W tych kawałkach, nie?
Mm. Tak, tak.
O tym, że właśnie, że, że oni, oni robią hajs, nie?
To są, one są bardzo głębokie, te kawałki.
I teraz wiesz, ja sobie zjem loda i w tym lodzie, to jest, w tym papierku jest po prostu symbol sukcesu i tego, że cały świat może leżeć u moich stóp, bo jestem y, ziomkiem na dzielni i I, i, mo- i mogę wszystko, i mogę wszystko tak naprawdę, nie?
No tak. Jestem ziomkiem Friza.
No. I, i wiesz, i potem, no, potem będą, podejrzewam, z tego wyrastać, szukać jakichś głębszych właśnie relacji, ale, ale no...
No, no bo... No tak, no tak. No więc wiesz, wracamy do tego...
Czy każdy z nas musi się przekonać o tym chyba na własnej skórze, że, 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 że kolejne rzeczy wkładane w tą dziurę, no nie zaspokajają i...
Myślę, że trochę tak. Tak, tak. No oby tak było, że na końcu tych poszukiwań będzie Pan Bóg na przykład, nie? Że wiesz, że dojdę do takiego momentu, kiedy pomyślę sobie, co nadaje mojemu życiu sens, dlaczego w ogóle tutaj jestem, czy warto się tutaj męczyć, nie? I tak dalej, i tak dalej. No i to jest pytanie o Boga tak naprawdę, nie? Znaczy oczywiście każdy potem odpowiada sobie po swojemu i mamy do tego prawo. Niemniej dla mnie to takie filozoficzne pytania są pytaniami tak naprawdę o Boga. No wszystkie odpowiedzi, które nie sięgają Boga, są za krótkie, że tak zacytuję Ratzingera. Też mądrego zresztą człowieka. Amen.
No przeszedłeś jakąś drogę, nie? No ja też.
No jakąś też.
No.
No. No tak, no, no wiesz, ja pamiętam, że nie wiem, byłem w nocy na premierze Harry'ego Pottera któregoś, teraz mnie wyklną tu niektórzy widzowie.
I jesteśmy na tym etapie, na którym jesteśmy i...
Wiesz, pamiętam, że nie wiem, z moim bratem zbieraliśmy na kartę graficzną, żeby odpalić Half-Life'a dwa, nie, i wszystkie po prostu pieniądze, jakie mieliśmy, nie? No, no pamiętam takie rzeczy. No wiadomo, człowiek też jest młody, głupi i ma do tego prawo. Niemniej fajnie by było, żeby też, wiesz, wyrastać i dorastać do czegoś, do czegoś większego, nie? W swoim życiu. Tak myślę. Że tak, tego bym też życzył wszystkim tym, którzy teraz aktualnie szturmują Lidle <laughs> ze swoimi ekipami. <laughs> No, jesteśmy z wami. Pan Bóg jest na końcu waszych poszukiwań.
Amen. <laughs>
<laughs> Ten odcinek to jest po to, ja bym tak chciał zakończyć, że wiesz, żeby każdy sobie, i ja, i ty, i wy, zrobili taki rachunek sumienia, jakie są moje bożki, to znaczy na co mnie można chwycić.
Mhm.
Wiesz jak, bo każdy z nas ma takie swoje...
Mhm. Że jak zaczynam brakować Pana Boga, to co, co ja w to wkładam?
Tak, to w co ja w to wkładam, nie?
No.
To jest moje stronki z tej przypowieści o synu marnotrawnym.
Co jest moim idolem?
Co jest moim lodem z ekipy? Ekipy.
Mhm.
Lodem ekipy. Kurczę, nieważne, dobra. <laughs> Zastanówmy się, to jest, myślę, rzecz poważna. Rachunku sumienia. A skoro o rachunku sumienia mowa, no to na końcu tego odcinka czas na naszego patrona.
A patronem dzisiejszego odcinka jest święty Kilian, mnich iroszkocki, żyjący w szóstym wieku, wychował się na terenie dzisiejszej Irlandii, gdzie przetrwało chrześcijaństwo tak naprawdę, e, które w Europie przeżywało kryzys, w Europie kontynentalnej z racji wędrówki ludów, ludów barbarzyńskich. Więc Europa, która była chrześcijańska e, jeszcze za Cesarstwa Rzymskiego, no przeżywała kryzys wiary. Właśnie wiara w różne bożki pogańskie. I co zrobił Kilian? Między innymi, bo tych mnichów było wielu, przybył do Europy i ewangelizował. On akurat księstwa niemieckie. Więc przez jego wstawiennictwo chcemy dzisiaj modlić się za wszystkich nas, którzy przeżywamy różnego rodzaju pokusy do bałwochwalstwa, do odchodzenia od Pana Boga, żebyśmy do tej wiary prawdziwej w Pana Boga, który wypełnia pustkę w naszych sercach, zawsze potrafili wrócić. Dlatego wołamy: Święty Kilianie,
Módl się za nami.
życzymy Wam, żeby wasze życie były święte.
I wasze monitory. Amen.